Nocna Furia. Smok, który chyba mnie unika. I to dosłownie. Szukam go od samego początku tej serii i nic. Nie mogę go znaleźć. Chodzę po różnych biomach, polanach, lasach, pustyniach i nawet kupiłam specjalną emotkę do oswajania smoków. Po tak długim czasie wiele osób by się poddało. Jednak ja nie. W dzisiejszym odcinku to znalezienie Szczerbatka jest moim celem. Udam się w podróż na odległe tereny. A jeśli pod tym filmem wbijecie dwieście łapek w górę, to jutro o piętnastej kolejny film. Więc tak, dzisiaj znajdę nocną furię. Dzisiaj jest ten czas. Po pierwsze, ostatnio tutaj szukałam. Yy, to nie jest nocna furia, to jest oczywiście gronkiel. Mam taki plan. Poszukamy tak z pół godziny sobie dajemy, nie? Mam ryby, mam wszystko. Tylko tutaj po prostu muszę pochodzić jakby. Będę chodzić tak na nogach. No, tak, tak bym ogarnęła. To tutaj będę chodzić na nogach teraz przez chwilę. A po, bo znowu tam sprawdzałam na necie, gdzie ona się może zrespić i z tego co widziałam, no to ludzie ją w różnych miejscach znajdywali. Dużo bardzo osób i komentarzy z tego co widziałam jest, że można ją znaleźć w tajdze takiej zimowej. Więc zobaczymy, czy to jest gdzieś, gdzieś tajga ta zimowa i spróbuję, nie? Na razie szukamy w ten sposób. O, mam tam zbroję Gronkla w ogóle. Dobra, gdzie byłam, gdzie nie byłam? O! Mamy zimową tajgę, to tam chodźmy. O, i tutaj jest właśnie ta tajga zimowa. Dużo osób bardzo pisało, że w tej tajdze będzie. No to szukamy. Halo, halo, nocna furia. Wiemy, że tutaj się smoki respią na pewno, no bo się respi ten śmietnik zębacz. Tutaj jakąś gigawiochę znalazłam. Co to jest? Pamiętaj o subie z dzwonem. Dzięki. Ale że tak na lądzie? To są wodne struktury, które się powinny respić w wodzie. Dlaczego one się porespiły tak na ziemi? Chyba jakiś bóg czy coś? Patrzcie, widzicie? O, masz jedzenie, okej, idziemy w tamtym kierunku teraz. To tak wolno chodzisz, idź szybciej. Ale fajnie ta wichura głową obraca, jak się tak patrzy prawo, lewo, nie? Ale widzicie, dlatego mi się podoba ten mod, bo ma mega kozackie animacje. Szukam nocnej furii. Wracam do bazy i będę robić mapę po prostu, nie? I no i codziennie będziemy trochę szukać tego smoka, po prostu odkrywać nowe. Bo mi się wydaje, że na przykład jak on się nie zrespił, ten smok, ta nocna furia na jakimś, na jakimś obszarze mapy, to się tam już nie zrespi. I trzeba lecieć na nowy obszar, rozumiecie? Na przykład tutaj teraz jestem na nowym obszarze, sobie chodzę tutaj, patrzę, czy coś jest. O, tutaj się na przykład zrespił smok. Dobra, patrzcie, ja jestem gotowa do znalezienia nocnej furii. Zobaczcie, tadam. Mam piękną giga emotkę, jestem w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie. Tak więc szukamy tego smoka tutaj teraz. To jest nowa całkowicie tajga, a jej jeszcze, na niej jeszcze nie byłam. Zatem mam nadzieję, że tutaj się w końcu ten smok zrespi. Dawać tą nocną furię! Halo! Problem jest trochę w tych smokach, bo patrzcie na to, ja wam jeszcze coś pokażę. Jak tutaj jest smok, nie? Widzicie tego smoka? I on się zrespił. I ja odlecę Patrzcie, to on się, z... widzicie, go nie widać potem. Widzicie, go nie widać potem. Jak lecę, to go widać, nie? Ale jak ogle- odlecę za daleko, to znika, widzicie? Dlatego muszę tak blisko latać wszędzie. Zrobię domek w tajdze, dobry plan, Mietek. Halo! Nocna furio, Boże, czy ty możesz przyjść? Dobra, buduję domek. Tutaj se zrobię domek, w środku tajgi. Wyma i jota tutaj wezmę. I ten wym i jot, słuchajcie, to on rozwali te drzewo, patrzcie na to. Tutaj to jest, to jest to, patrzcie. Jesteście gotowi? Raz, dwa, trzy. Patrzcie. O mój Boże, ale leci. Rozwalamy, rozwalamy drzewo. Patrzcie, jaka jazda. Szybkie zdobywanie drewna. A się zmęczył już? To dlaczego ty jesteś cały czas zmęczony? Wiecie? Czy ja widzę nocną furię? Nie. Jezus, myślałam, to tylko drzewo było. Chyba milionowa tajga, w której jestem. Niszcz te drewno, niszcz te drewno. Patrzcie, jak niszczy. Patrzcie, jak leży. Lecimy z koksem. Lecimy! Pięknie! Dobra, dziękuję ci bardzo. I oto... Boże święty, za bardzo! Jak ja tu dom zbuduję, jak to jest taki syf teraz? Jeszcze głodny jesteś, masz. O, i tutaj już robimy u góry półpłytki. No zejdziesz! O, dobra. Wzięłam ją, słuchajcie, z góry. Patrzcie, jak ja mam ładny domek. No dobra, nie jest jakiś giga ładny, okej. O dobra, jeszcze tutaj. To jest mój domek tymczasowy, bo tutaj na chwilę zamieszkałam. Tak się prezentuje z zewnątrz, proszę bardzo, domek tymczasowy. Myślałam, że jak po prostu będę budować ten domek, to nocna furia tutaj się zrespi. To się nie stało. To taki jest... No zrobiłam z tych bloków, co miałam tutaj, więc nie jest jakiś giga ładny, a jest to, to jest taka chata drwala, nie? I tak, i teraz tutaj przyzy- przyzywam smoki i palę normalnie tą... Jak tutaj nie znajdę nocnej furii teraz, to ja palę po prostu, palę to, tak? Ja mam tego dość, słuchajcie, ja mam tego dość. Chodzę tutaj, szukam już ponad godzinę w ogóle. Buduję ten domek, Boże, z góry wygląda średnio. Potrafię zbudować coś ładniejszego, tak, potrafię. Słuchajcie, gdzie jest ta nocna furia, no? Dawać tą nocną furię. Teraz masz tutaj zrespić, halo. No weźcie, no. Jeszcze nie mogę się przedostać w ogóle z tym, weź smoku do góry, no. Dobra, palę to normalnie, a tutaj nie ma, to palę to, bo mam dość, słuchajcie. Znaczy mój dom zostawię, wiadomo, ale patrzcie, jak pali się. Pal się! Fajny dom zrobiłam! I nocna furia się nie pokazała. Dobra, nie, nie mogę się denerwować, słuchajcie, wiem. Trochę tutaj spaliłam, ale czekajcie, zejdę tutaj na dół. A bo ja rozwalę tą tajgę, słuchajcie. O, jestem w bazie, tutaj jest moje pole wy... Co to było? Się wydawało chyba. To jest moje pole wypadowe. Jakby, o, idę spać tutaj. No wiem, taka chata nubska, ale dobra, idę spać. Nie spalę nocnej furii! Rozwalam ten las. Ale w ogóle mnie te drzewa wkurzają. Powiem wam. Giga mnie wkurzają. Tutaj w ogóle jest, to jest w ogóle lawa, to już jest zniszczona. Jezus Maria, ja już psychicznie nie wytrzymuję, słuchajcie. Dawać mi nocną furię! Patrzcie, jak tu rozwala, nie? Dawać mi nocną furię, halo! Patrzcie, jak rozwalam. Może trzeba w określonym miejscu być ileś, jakiś okres czasu.
A! Zeskoczyłam z siebie przez przypadek! Dobra, tutaj jest zima. Wiadomo, zima, zima. Tutaj jest nocna furia, zobaczmy. O nie, o nie, o nie. Boże, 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 Boże. Prawie dedłam, ale jednak nie dedłam. Głupi śnieg. Nie wiem, czat, naprawdę, no. Godzina szukania. Ponad godzina, przepraszam bardzo, ponad godzina. Byłam już w czterech tajgach chyba, tak mi się wydaje. O, nocna furia! Może weźmiemy owcę, nazwiemy ją Nocna Furia i będziemy udawać, że to jest Nocna Furia. Chcesz, chcesz owco? Nie, chyba nie chcę. Ała. O, już cię głaszczę. Już cię gła... Jaka pipo cute, jaka słodka! O mój Boże, proszę. Dobra, usiądź sobie. Tego właśnie lubię tego moda, bo tak fajnie wygląda. O Boże, no zrobiłam ten domek, myślałam, że Nocna Furia się zrespi. Nawet jak byłam, byłam długo tutaj i tak się nie zrespiła. Gronkol śpi. Widzieliście coś? Nie, nic nie wiem. Już zobaczmy jeszcze ten... O, Nocna Furia, siema. Będę chyba wracać do, do bazy po prostu. Chyba tak zrobię. Dobra, czat. Ej, a jak zrobić te... Może to jest problem w tym widzeniu mobów. Bo ja widzę moby, yy, jakby to powiedzieć, czekajcie, na przykład jak odlecę trochę chociaż, to już mi się te smoki znikają. Da się to jakoś ustawić, żeby one tak nie znikały? W sensie, zobaczcie, ten się drapie. Na przykład yy, Gronkol, Gronkol, chodź, wstawaj. I na przykład odlecę sobie przykładowo, nie wiem, od bazy, to już tych smoków nie widać. O, dobra, jestem tutaj, ale patrzcie. Dobra, jeszcze trochę. Aha. O, widzicie, na przykład nie widzę. Teraz na przykład nie widzę y, smoka. Da się to jakoś zmienić, że te moby tak pokazuje dopiero później? Ustawienia mogę zobaczyć, dobra. Ustawienia, tak? Gdzie to powinno być? To jest takie coś jak ustawienia symulacji. Szukam te, żeby się pokazywały moby. Odległość symulacji. Dlaczego mam cztery czanki? Dlaczego tak mało? Ej, co jest? Ej, nie mogę tego zmienić. To jest to. To musimy zmienić. Jak to zmienić w świecie? Dlatego nie mogę znaleźć. Ej, czekajcie. Teraz nie mogę tego zmienić, ale może podoba ci się Minecraft. <laughs> Nie, nie. Dobra, czekajcie, tutaj chyba coś się zmienia. No i to jest to! dwanaście czanków w ogóle! Jezus Maria! Odległość symulacji. A nie da się jeszcze więcej? Dobra, to czekajcie, zmieniam dwanaście. I co teraz? O i teraz będzie mi się szybciej, będzie mi się prościej szukać. No patrzcie! Gronkol leciał wtedy! Jezus Maria, jaki skam to był. Odległość symulacji. Patrzcie, pies się ła... No to teraz to na pewno znajdę. Już mi się, słuchajcie, szybciej to ładuje. Da się jeszcze zwiększyć? No i patrzcie!
No i teraz te smoki się respią. Jezus Maria, to jest to, znaleźliśmy rozwiązanie. Smok mi się zepsuł, ale ej nie, no teraz to na luzie znajdziemy. Po prostu mi się mało zwierząt renderowało. Czaicie, o co chodzi? Mało mi się jakby mobów generowało na świecie i w ogóle, że tylko przy mnie te moby się generowały, a nie generowały się na przykład dalej. A teraz patrzcie, tutaj już Gronkol się zre... Chodź, bo utoniesz. Tutaj już jestem z daleka i już się Gronkol. No co ty robisz, smoku? O, widzicie, dobra, płomyka tutaj sobie wezmę. No i luz, dobra, teraz będziemy szukać. No ale teraz będzie dużo prościej. Ja nie wiedziałam, że tam się da zmienić. Ale skam z tym bedrock. Co? Co? Co to jest? I co się dzieje na tym świecie? Latający statek! Ty, znalazłam wyspę grzybową. Znalazłam wyspę grzybową, ale nie nocną furię. I latający statek w ogóle. Ej, czat, o co tutaj chodzi? Czarna perła z Jackiem Sparrowem. Tak, Jack Sparrow. Ej, co jest? Co? Ej, ja nie wiem, słuchajcie, ja znalazłam latający statek na środku oceanu, chyba milion kratek do góry. Znalazłam wyspę grzybową, ale nie mogę znaleźć nocnej furii. Ej, sprawdźmy, co jest w tym statku w ogóle. Mamy, no dobra, mamy jakieś zupki po prostu. Papier to wezmę, bo się przyda. To zdrowie, wasze zdrowie. Dobra zupa. Dostałam, a, dostałam skok. No czat, no ja nie wiem, no po prostu to jest jakaś ekstra jazda. Patrzcie na to. O! Czaty! Czekajcie, zeżrę jeszcze dwie zupy. No jest tę zupę. O. Ej! Na pewno znajdę na wyspie grzybowej. Słuchajcie, może pójdę na wyspę. Tylko patrzcie na to, chciałam wam coś pokazać. Tadam! Tadam! Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Stoję sobie na, jakby to powiedzieć, na, na w ogóle statku, co jest u góry. Ej, dlaczego ten statek się do góry wygenerował? Ej, zobaczmy tą wyspę grzybową jeszcze. Czekajcie, tylko nakarmię tego smoka. Bo na wyspie grzybowej zobaczymy, czy się respią w ogóle smoki. Bo jestem też ciekawa. Ale to może... A to już w kolejnym, kolejnym odcinku zobaczymy tą wyspę grzybową. Tak więc no. To by było na tyle. Napiszcie w komentarzu, jak znaleźć nocną furię.